Nowy Prey podąża śladem takich gier jak System Shock i BioShock, jeśli chodzi o mechanikę zabawy, ale także Half-Life'a i Dead Space'a, jeśli chodzi o koncepcję bohatera. Mamy więc naukowca albo inżyniera, który często musi korzystać z improwizowanego sprzętu, aby walczyć z obcymi. W wypadku Gordona Freemana chwytał on za łom, Isaac chwytał za sprzęt górniczy, natomiast Morgan Yu chwytał za klucz nastawny. I nieraz okazuje się, że te improwizowane sprzęty radzą sobie w walce lepiej niż broń dedykowana wojsku czy policji. W wypadku Preya klucz zadaje między dziesięć a dwadzieścia punktów obrażeń, gdy wystrzał z pistoletu wyceniany jest na zaledwie osiem punktów. I wcale nie twierdzę, że oberwanie kilkukilowym narzędziem może być mniej groźne od postrzału. Mamy tu jednak do czynienia z pewnym trendem, w którym specjalnie nerfuje się broń palną. Dzisiaj przyjrzymy się temu zagadnieniu z perspektywy gracza, ale także poszukamy przyczyn kulturowych i historycznych dla umniejszania wartości broni palnej. Bitwa pod Nagashino to w pewnym sensie japoński odpowiednik francuskich porażek z okresu wojny stuletniej. W tysiąc pięćset siedemdziesiątym piątym roku naprzeciw stanęły dwie całkowicie odmienne armie. Po jednej stronie stała tradycyjna armia pod dowództwem Katsuroji Takedy, stawiająca na ciężką jazdę. Po drugiej zaś nowocześniejsze wojsko Nobunagi Ody, który wprowadził na szeroką skalę broń palną w swoich szeregach. Co więcej, znał on dobrze zalety i wady nowego uzbrojenia i nakazał obudować pole walki palisadami, a także oddawać żołnierzom strzały dopiero kiedy przeciwnik znajdzie się w odległości mniejszej niż pięćdziesiąt metrów. Zgodnie z planem Nobunagi technologia wygrała z tradycją. Był to jeden z wielu przypadków w historii, gdy kurczowe trzymanie się starych rozwiązań kończyło się tragicznie, nawet w tak hermetycznym kraju, jakim jest Japonia. I choć symboliczny koniec samurajów i katany nastąpił dopiero w drugiej połowie dziewiętnastego wieku, tak Nagashino była krokiem, po którym nie było odwrotu i stopniowo kunszt w korzystaniu z broni białej musiał tracić na znaczeniu. I jak w każdym przypadku technologicznego wyścigu zbrojeń, gdy ci stojący po stronie tradycji przegrywają, tak i tutaj starano się zdyskredytować nową skuteczną broń, która jednym celnym strzałem potrafiła posłać do piachu elitarnego samuraja okutego w zbroję wartą bajeczne pieniądze. Broń palna była po prostu nie fair. Ten mit został powielony chociażby w filmie Ostatni Samuraj, gdy sympatyczni i honorowi samuraje zostają dosłownie rozstrzelani przez szybkostrzelne kartaczownice Gatlinga, prekursorki karabinów maszynowych. Zmiany nie zachodziły jednak zero-jedynkowo. Początkowo zawodność i niecelność broni palnej sprawiała, że jeszcze przez stulecia był sens szkolenia żołnierzy w walce wręcz. Tradycyjna szarża kawalerii przynosiła efekty jeszcze w czasie wojen napoleońskich, a warunki walki w okopach sprawiły, że na frontach pierwszej wojny światowej powracano chociażby do maczug przypominających broń z głębokiego średniowiecza. Nie można zapomnieć, że nawet do czasów drugiej wojny światowej wiele kultur widziało w broni białej symbolikę, której brakowało pistoletowi czy karabinowi. Symbol rycerstwa, czystości, odwagi w kulturze Zachodu ściśle powiązany jest z mitem rycerza, gdy w Japonii nadal, pomimo wielkich zmian mentalnych, kultywowano pamięć samurajów.
U Japończyków szarża piechoty, aby doprowadzić do walki wręcz, miała być narzędziem ostatecznym, heroicznym dowodem najwyższego poświęcenia. Można całkowicie zrozumieć strach Amerykanów, którym w głowie nie mieściło się, aby z bagnetami biec na okopane pozycje i stanowiska karabinów maszynowych. Nieprzewidywalność Japończyków spędzała Marines sen z powiek, a częstą fobią amerykańskich żołnierzy była japońska katana albo śmierć z rąk Japończyka, który przekradłby się pod osłoną nocy. Znalazło to swój ślad w filmach i w prozie, jak w powieści Pistolet Jamesa Jonesa. Strach strachem, ale jednak większość japońskich szarż kończyła się tragicznie, a fanatyzm imperialnych sił przekładał się przede wszystkim na wysokie straty, a nie na jakieś konkretne korzyści w skali całej wojny. Ze starcia Garand-Katana to właśnie Garand wyszedł zwycięsko. I słusznie, bo nabój trzydzieści zero sześć Springfielda przekładał się na potężny ładunek energii ponad trzech tysięcy dżuli. W wielu grach wojennych jednak karabiny nie dają tej pewności, że położymy jednym strzałem przeciwnika, który chce skrócić dystans. Dlaczego? Strzelaniny oczywiście operują w ramach konkretnej mechaniki i starają się zbalansować dostępny sprzęt. To kwestia zachęcania do nietypowych zachowań, tak aby gameplay w multi nie sprowadzał się jedynie do jednego typu broni, czy nawet konkretnej pukawki. Przyjrzyjmy się, jak zrobił to Battlefield jeden. Przed premierą miałem spore wątpliwości, jak projektanci wybrną z problemu dominacji karabinów powtarzalnych na polach pierwszej wojny światowej, a które przeważnie odgrywały w grach rolę broni wyborowej czy snajperskiej. Obok tego zwiastuny ukazywały, że większe znaczenie niż wcześniej odegra broń biała, choćby w postaci saperki. Okazało się, że zmiany w modelu strzelania sięgnęły bardzo głęboko względem Battlefielda cztery. Niemal wszystkie rodzaje broni stały się mniej stabilne i mniej celne na większym dystansie. Zmniejszono przybliżenie przy celowaniu przez szczerbinkę i muszkę, przerysowano opad kuli. W Battlefieldzie jeden po prostu trzeba się znacznie zbliżyć do przeciwnika, aby zapewnić sobie dobrą pozycję do odstrzału. A im bliżej jesteśmy, tym narażamy się mocniej na nadzianie się na bagnet. Szarża to nie tylko znaczne przyspieszenie, ale także pewność, że przyszpilony wróg już nie wstanie. Szarża zawsze kończy się zgonem, nawet elitarnego żołnierza. W Battlefieldzie jeden dzięki temu bagnet jest bardzo użyteczny. W trybie softcore trudno kogoś zatrzymać z broni palnej, gdy nie ma się strzelby czy P M-ki. Żołnierz zachowuje pęd, nawet odnosząc wysokie obrażenia. Dopóki nie straci wszystkich punktów, jest nadal tak samo groźny. Na marginesie pamiętajmy, że wirtualne korzystanie z broni pozbawione jest elementu fizycznego, gdzie karabin ma swoją długość i ciężar. Bardzo długie karabiny z końca dziewiętnastego wieku okazały się nieporęczne, gdy przychodziło do starć na zamkniętych przestrzeniach. Stąd niemiecki karabin Mausera dziewięćdziesiąt osiem znamy przeważnie w wersji kurz, czyli krótkiej. W nieco inny sposób walkę wręcz przedstawiło Call of Duty. W ramach ultraszybkiej rozgrywki i broni z minimalnym odrzutem i niskim time to kill zdecydowano się mocno nagradzać szybkie uderzenie nożem.
Black Ops jeden. Cios był śmiertelny nawet wtedy, gdy poharataliśmy wroga w piętę. I można to zrozumieć, bo gra nagradzała refleks, szybkie reakcje, ale także to, że zbliżyliśmy się do przeciwnika w systemie, w którym broń palna jest tak celna i mocna. Tutaj mówimy oczywiście o multi, ale gry singlowe też potrafią zaskakująco nagradzać tych, którzy decydują się na machanie kluczem. W pierwszym BioShocku właśnie klucz był pierwszym zdobytym rodzajem broni. Początkowo korzystanie z niego było koniecznością, amunicji do pistoletu zawsze brakowało, a gra zachęcała do korzystania z kombinacji najpierw porażenia splicera prądem, a następnie przylutowania mu w łeb z bliska. Wydawałoby się, że wraz z odblokowywaniem strzelby, pistoletu maszynowego czy wyrzutni granatów, klucz będzie odgrywał coraz mniejszą rolę. Z czasem jednak otwierała się przed nami ścieżka unikatowego buildu postaci. Dopakowani tonikami przyspieszającymi machanie kluczem, wysysaniem życia w walce wręcz czy prostolinijnym zwiększaniem obrażeń, łatwo było zapomnieć, że bohater obładowany jest też innym żelastwem. Build na walkę wręcz był w jakimś stopniu wręcz psującym grę, bo w sytuacji, gdy nie była nam potrzebna amunicja, można było sobie darować przeszukiwanie każdego kąta. Poza tym gra przy użyciu samego klucza stawała się dość łatwa. W optymalnej sytuacji zadawaliśmy wręcz absurdalne obrażenia, co sprowadzało się do zabójstw splicerów za jednym dotknięciem. Pewnym kłopotem pozostawali Big Daddies, no ale na nich specjalnie można było zachomikować elektryczną amunicję do strzelby lub elektryczny żel do miotacza chemikaliów. Dwójka nieco zmieniła tę formułę. Tatuś Delta wprawdzie dysponował wiertłem, ale potrzebowało ono paliwa, co lekko komplikowało sytuację. Z drugiej strony lepiej tłumaczyło to absurdalną siłę tatusia w walce w zwarciu. Strategie też potrafiły karać za ślepą wiarę w broń palną. W Medieval dwa Total War pierwsze jednostki z tak zwanymi piszczelami, znanymi na zachodzie jako handguny, są niezwykle drogie i niezbyt skuteczne. Racja, pociski przebijają pancerze, ale zasięg mają ponad dwa razy mniejszy od kuszników. Nieraz mogło okazać się, że ci handgunerzy w dużej liczbie nie są w stanie na polu walki zwrócić włożonych w nich ogromnych kwot. Oczywiście systemy gier R P G też rządzą się nieraz dziwnymi prawami, stąd w Falloutie dwa takie fantazyjne wyniki jak postrzał bandyty w oko, zaledwie kilka punktów obrażeń, ale ten rozrzut dotyczył także walki wręcz. Za to ograniczony zasięg skuteczny broni dystansowej pozwalał na to, żeby używanie pięści czy broni białej miało sens w ramach mechaniki gry. Inną formą poniżania broni palnej jest umieszczanie w grze opancerzonych przeciwników, tak aby wymusić na graczu korzystanie z nowych taktyk. W Uncharted trzy musimy odpowiednio reagować na wrogów kryjących się za balistycznymi tarczami. Konieczne jest wtedy odpowiednie manewrowanie albo szukanie luki w ich obronie. W Medal of Honor Underground wprowadzono za to rycerzy S S w płytówkach niczym z piętnastego wieku, od których kule odbijały się jak groch od ściany. Co oczywiście jest kuriozalne, bo właśnie już prymitywna broń palna sprawiła, że ciężkie pancerze przestały mieć znaczenie, a co dopiero mówić o nowoczesnym karabinie, który wystrzeliwuje kule zdolne przebić kilka centymetrów stali. W nieco podobnej formie zrobił to Tomb Raider z dwa tysiące trzynastego roku, gdy pod koniec walczyliśmy z armią nieumarłych samurajów.
Stryker wins. Fatality.
Broń palna zawsze też była sporym problemem dla projektantów bijatyk. W Mortal Kombat trzy po raz pierwszy pojawiła się postać policjanta Strikera i w swoim arsenale posiadał on ruchy, które pozwalały wyciągnąć pistolet i strzelić do przeciwnika. Wydawało mi się wtedy, że Striker musi być najmocniejszą postacią w grze, bo jeśli ktoś zabiera pistolet do walki wręcz, ten z tej walki musi wyjść zwycięsko. Jakie było moje zdziwienie, gdy okazało się, że pistolet nie zadaje większych obrażeń niż inne, dalekosiężne ataki z Mortala. Seria Soul Calibur zaś ma akcję osadzoną w szesnastym wieku i wśród dostępnych postaci mamy też taką, która nie mogłaby się obejść bez pistoletu. Mowa o Cervantesie, piracie używającym dwóch mieczy naraz, z czego jeden jest przykładem broni kombinowanej, bo pozwala na oddawanie strzałów niczym z pistoletu. Zawiedzie się jednak ten, kto uważa, że dzięki temu będzie mógł przeciwnika trzymać na odległość. Pistolet używany jest przede wszystkim przy chwytach i zadaje najwyraźniej minimalne obrażenia. W ramach innego gatunku, slasherów, pistolety także odgrywają przeważnie uzupełniającą rolę. W Devil May Cry kule nie czynią potworom niemal żadnej krzywdy, służą za to do tak zwanego żonglowania, przedłużania kombosa i tym samym utrzymania bonusów za długą serię trafień. Ma to uzasadnienie gameplayowe, ale jest to też część szerszego trendu, bo broń palna w japońskich grach często pełni rolę służebną wobec broni białej. Najbardziej kuriozalne mieszanie broni palnej z błotem ma miejsce w serii Final Fantasy. W siódmej odsłonie czarnoskóry Barret korzysta z małego działka wielolufowego. Jest to najsłabsza broń początkowa z podstawowymi obrażeniami na poziomie czternastu punktów, gdy Shuriken na wyposażeniu Yuffie to już punktów dwadzieścia cztery. Japończycy najwyraźniej nadal nie przetrawili nauczki po bitwie, o której rozmawialiśmy na samym początku programu. Japoński punkt widzenia przeniknął nawet do Gwiezdnych Wojen. George Lucas zapatrzony był w japońskie kino, szczególnie to w wykonaniu Akiry Kurosawy, a fani w Nowej Nadziei widzą wiele nawiązań do Ukrytej Fortecy. Stąd dla rycerzy Jedi, samurajów galaktyki, żadnym zagrożeniem są wrogowie uzbrojeni w blastery, a miecz świetlny zawsze okazuje się mocniejszy od broni dystansowej. Na koniec warto też wspomnieć, że oczywiście są gry, które odwracają tę sytuację i broni palnej nadają też złowrogą aurę. W grach z serii Arkham pancerz Batmana nie ma większego znaczenia, szczególnie na wyższym stopniu trudności. Bandziory ze strzelbami czy karabinkami są ogromnym zagrożeniem dla Gacka i w ten sprytny sposób gra wymusza na graczu skradankowe podejście, bo sam Batman broni palnej rzecz jasna do ręki nie weźmie. Mimo to projektanci przeważnie decydują się na arbitralne poniżenie broni palnej względem innych typów oręża. W historii wojskowości trudno byłoby wskazać wynalazek, który tak mocno zmieniłby pole walki jak broń palna. Okazała się ona totalnym wyrównywaczem i pozwoliła na formowanie masowych armii, gdzie ważniejsze niż trudny do wyuczenia kunszt walki mieczem była karność, dyscyplina i umiejętność wymierzenia broni we wroga. Broń palna jest łatwa w użyciu, śmiertelnie groźna, a w wypadku karabinów i karabinków ma też potężny zasięg i moc powalającą. Twórcy, jak widać, nie bez powodu kombinują z rozwiązaniami, które ograniczyłyby moc broni palnej, bo w końcu nie chcielibyśmy, aby każda walka z bossem kończyła się jak ta znana scena z Indiany Jonesa.